Dzień dobry Państwu. Dzisiaj powiemy o bardzo ciekawej kampanii, a właściwie opowie o niej pani Jolanta Taperek, która jest koordynatorem kampanii uczenia się dorosłych, a jednocześnie dyrektorem zarządzającym znanej olsztyńskiej szkoły Modern School. Jaki jest cel tej kampanii?
Celem kampanii Dni Uczenia się Dorosłych jest wspieranie osób dorosłych w edukacji przez całe życie. Ważne jest, aby każda osoba dorosła pamiętała, że po ukończeniu szkoły warto inwestować w swój rozwój na każdym etapie życia.
Szukacie partnerów. Jakich partnerów szukacie do tej kampanii?
Jeśli chodzi o partnerów, szukamy osób prywatnych, firm i instytucji, które chciałyby nieodpłatnie zorganizować warsztat, spotkanie, prelekcję, forma jest dowolna i w ten sposób wesprzeć osoby dorosłe w uczeniu się przez całe życie. Ważne jest, aby takie spotkanie było nieodpłatne i żeby mieszkańcy nie tylko Warmii i Mazur, ale też całej Polski mogli z takich warsztatów, spotkań, prelekcji skorzystać.
Czyli ja rozumiem, że tutaj nie ma czegoś, że to musi trwać tydzień, 2 tygodnie. Może to być na przykład coś fajnego, co będzie trwało, nie wiem, 2-3 godziny?
Dokładnie tak. Forma jest zupełnie dowolna. Ważne, żeby miała aspekt edukacyjny, bo w całej kampanii społecznej chodzi o to, żeby pokazać dorosłym, że warto się uczyć przez całe swoje życie. Więc tematyka jest dowolna, długość trwania takiego wydarzenia dowolna. Partnerzy sami decydują, czy będą to szkolenia otwarte, czy też szkolenia zamknięte. Najważniejsze jest to, żeby była to inicjatywa, która jest inicjatywą nieodpłatną i z której mieszkańcy mogą skorzystać w terminie od 15 września do 15 października.
A proszę powiedzieć, kto was wspiera, no właściwie kto jest organizatorem tej naprawdę świetnej kampanii?
Ta cudowna kampania społeczna jest wspierana ogólnopolsko przez bardzo ważne instytucje, między innymi przez Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego, Ministerstwo Edukacji Narodowej, Ministerstwo Inwestycji i Rozwoju i wiele innych, a inicjatorem ogólnopolskim jest Polska Izba Firm Szkoleniowych. Dodatkowo posiadamy honorowy patronat Polskiego Komitetu do Spraw UNESCO.
Jakie są różnice między nauczaniem starszych i młodych? Macie w tym doświadczenie, bo języków uczycie zarówno ludzi młodych, ale też macie kursy dla osób dorosłych. Czy rzeczywiście dorosły człowiek w wieku lat 50 może się nauczyć angielskiego?
Oczywiście, że może. Modern School ma w swojej ofercie kursy oryginalną metodą Calana, która jest bardzo znana na świecie i która w dużej mierze polega na powtarzaniu, dlatego im jesteśmy starsi, tym powtórek potrzebujemy zdecydowanie więcej. Natomiast sama różnica między uczeniem się osób młodych a osób dorosłych jest taka, że im starsi jesteśmy, tym ten proces trwa trochę dłużej, ale zdecydowanie warto, a warto dlatego, że dzięki temu nasz mózg starzeje się później i my sami jesteśmy w pełnej i świetnej formie bardzo długo i nawet do końca naszego życia.
Proszę jeszcze powiedzieć, partnerzy tej kampanii uczenia się dorosłych, do kogo mają się zgłaszać? Ci, którzy chcą zostać partnerami.
Osoby, które chciałyby zostać partnerami, zapraszam albo bezpośrednio do siebie, ponieważ jestem koordynatorem na Warmii i Mazury, Albo na stronę www.edurośli.pl, tam jest zakładka dla partnerów, tam są wszystkie informacje i również wszystkie wydarzenia rejestruje się dokładnie przez tą stronę. Ta strona jest też bardzo ważna dla osób, które będą chciały wziąć udział w kampanii, ponieważ na stronie Edurośli można znaleźć wszelkie informacje dotyczące bieżących wydarzeń zarówno w naszym województwie, jak i w całej Polsce. Dodatkowo jest też uruchomiony fanpage na Facebooku Dni Uczenia się Dorosłych i tam również na bieżąco można sprawdzać, jakie wydarzenia dostępne są w całym kraju.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie, zapraszam.